Celem konkursu na wykonanie spotu pod tytułem Dbamy o czyste powietrze w powiecie konińskim jest pokazanie młodszym pokoleniom, że powietrze determinuje życie na Ziemi. Edukacja ekologiczna uczniów w zakresie poprawy jakości powietrza niesie ze sobą pozytywne przekonania i postawy społeczne oparte na świadomości wpływu zanieczyszczeń na zdrowie oraz komfort życia. Tematyka przygotowanych spotów nawiązuje do problemu zanieczyszczenia powietrza oraz sposobu ograniczania niskiej emisji.
Serdecznie gratulujemy wszystkim uczestnikom, bo naprawdę było to wielka przyjemność, praca w tym, w tym jury, nie było żadnej nudy, także się świetnie bawili, także dziękuję Wam bardzo.
Ten konkurs, którym tutaj dzisiaj podsumowujemy, jest jednym z elementów naszego działania na rzecz ochrony środowiska. Staramy się wzbogacać te wszystkie działania. Jest to konkurs tego typu po raz pierwszy. Myślę, że pomysły będą nowe. Tu z panią naczelnik rozmawiałem wcześniej. Zrodzą się nowe pomysły, abyśmy mogli, że tak powiem, no, intensywnie działać na rzecz ochrony środowiska. Ten dzisiejszy konkurs jest jak gdyby takim pierwszym, który dotyczy tylko czystości powietrza. My często mówimy o różnego rodzaju innych zanieczyszczeniach związanych przede wszystkim z zanieczyszczeniem ziemi, mniej na temat zanieczyszczenia powietrza, ale no nie wiem, czy wcześniej to smogu nie było, dopiero od dwóch lat ten smog powstał, bo od dwóch lat jest bardzo głośno na temat smogu. No my też się włączamy jak gdyby w te wszystkie działania, które są podejmowane przez różnego rodzaju samorządy, zarówno samorządy wojewódzkie, miejskie i tak dalej.
I chcemy po prostu również jak gdyby pozytywnie i aktywnie w tym całym dziele yy, czystości czy atmosfery po prostu uczestniczyć. Ja serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy z nami współpracują, a więc tutaj mamy w tej chwili nadleśnictwa, jedno i drugie. Dziękuję serdecznie dla Nadleśnictwa Grodziec, dla Nadleśnictwa w Koninie. Wierzę, że jak zawsze będziecie nas wspierać tutaj. Może być i odwrotnie, że my was będziemy wspierać. Zresztą za moment spotykamy się w Nadleśnictwie Konin. Też tam pewne działania proekologiczne zrobimy w postaci sadzenia, sadzenia drzewek. To też w jakiś sposób wpływa, sadzenie drzewa to też wpływają przecież na czystość powietrza.